Dzień dobry kochane, zapraszam Was na przegląd z najnowszej dostawy do sklepu Action. Zaczynam od szklanych jabłek z lampkami L E D. Za sztukę zapłacicie niecałe dwadzieścia siedem złotych. Są dostępne w trzech wersjach kolorystycznych i mają szesnaście centymetrów średnicy. Działają na baterie, które oczywiście należy kupić osobno. Przy okazji zaprezentuję Wam również nowy zestaw D I Y. I jest to zestaw do malowania diamentami za dwadzieścia dwa złote i czterdzieści dziewięć groszy. Dzięki niemu zorganizujemy swoje diamenciki. W zestawie jest również marker z pięcioma końcówkami oraz etui do przechowywania. Tuż obok znalazłam również płótno do kolorowania za osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. W zestawie znajduje się również sześć markerów, a do tego jest folia i kolorowe kamyczki. Taki zestaw kupicie w kilku ciekawych wzorach. Pamiętajcie, kochane, o tym, żeby subskrybować mój kanał, to jest oczywiście darmowe, a dzięki temu bez wychodzenia z domu jako pierwsze dowiecie się o nowościach na półkach. I koniecznie muszę Wam również pokazać ten nowy zestaw zapachów od marki Airwick i pachnie on Pumpkin Spice. W zestawie znajdziecie dwie sztuki, za które zapłacicie niecałe dwadzieścia trzy złote. Zdecydowanie po ten produkt muszę wrócić się do Action. I na dziale z produktami do sprzątania znalazłam również ściereczkę z gąbki. Kosztuje cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest to gąbka aż dwunastowarstwowa i mamy tutaj wiele wersji kolorystycznych. Podobno jest to produkt bardzo chłonny i nie powoduje zarysowań. Oczywiście nie mogłam pominąć działu kuchennego, na którym pojawiły się nowe kubeczki wykonane z porcelany Newbone. Kosztują osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy.
Każdy z nich ma trzysta dwadzieścia pięć mililitrów pojemności.
Kubeczki kupicie w czterech wersjach kolorystycznych. Do wyboru mamy wersję z kropeczkami oraz z paskami.
Możemy je myć w zmywarce, natomiast nie nadają się do mikrofalówki.
Na tym dziale znajdziecie również chłodziarkę do wina. Kosztuje dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jest dostępna w srebrnej oraz złotej wersji kolorystycznej. No i oczywiście poza winem możemy również schłodzić w niej szampana. Bardzo elegancka propozycja, która świetnie sprawdzi się na kolację bądź też imprezy. I również chciałam dać Wam znać, że w sprzedaży pojawiły się nowe wzory tych pater do serwowania. Mamy wersję kwadratową oraz okrągłą, za którą zapłacicie osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. W nowościach zagościły również nowe koce w iście jesiennej kolorystyce. Za sztukę zapłacicie niecałe czterdzieści złotych. Mają one wymiar sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt centymetrów. Są to koce welurowe. Kupicie je w kolorze bordowym. Jest również butelkowa zieleń oraz coś dla fanek klasyki, czyli złamana biel.
Nie mogłam również przejść obojętnie obok tej nowej dekoracji ściennej. Kosztuje niecałe czterdzieści dziewięć złotych. Jej wymiar to pięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć centymetrów. Jest to dekoracja z bardzo minimalistycznym wzornictwem i mamy tutaj dodatek sznurka. Całość jest w drewnianej ramie i wygląda niezwykle elegancko. Coś czuję, że ten kominek zdecydowanie będzie hitem, ponieważ jest to kominek z wodospadem dymnym. Kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Zostawia naprawdę spektakularny efekt. W zestawie znajdziecie również dwadzieścia kadzideł stożkowych oraz pensetę. W zestawie jest również antypoślizgowa podkładka. Niedawno z tej serii prezentowałam Wam dyfuzory zapachowe, a teraz pojawiły się świece. Kosztują dwadzieścia siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dostępne są trzy wersje zapachowe, a w środku znajdziemy dwa knoty. Mam również fantastyczną informację, ponieważ do sprzedaży powróciły żelazka parowe za osiemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Właściwie są to takie parownice. Są dostępne w dwóch wersjach kolorystycznych. Jest to idealna opcja do czyszczenia parą odzieży, dywanów, mebli i materaców. Mamy tutaj wyjmowany zbiornik na wodę o pojemności trzysta mililitrów i jest również kabel, który ma dwa metry. W zestawie znajdują się również dwie końcówki, które możemy dostosować do każdej powierzchni, aby uzyskać optymalny efekt. Oczywiście, tak jak w każdym przeglądzie, chcę Wam podziękować za wszystkie łapki w górę, komentarze oraz podbijanie moich filmików. Jestem Wam naprawdę ogromnie wdzięczna. Tak więc jeżeli nowości z tego przeglądu przypadną Wam do gustu, to zostawcie łapkę w górę. Mam również totalny hit cenowy. Jest to adapter z przełącznikiem za jedyne złoty siedemdziesiąt dziewięć. Mamy tutaj przycisk do włączania i wyłączania i myślę, że jest to taki gadżet, który przyda się w każdym domu. A teraz zapraszam Was na dział kosmetyczny, na którym pojawiły się nowe wody toaletowe z motywami Stitch. Myślę, że nie jedna dziewczynka takim prezentem będzie zachwycona. Za sztukę zapłacicie sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Te wody mają dwadzieścia mililitrów pojemności. W nowościach pojawił się również zestaw do makijażu, który aktualnie możecie kupić na promocji tygodnia. Jeszcze Wam go nie pokazywałam. Kosztuje tylko dziesięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, a w środku znajdziecie paletę cieni do powiek, tusz do rzęs oraz szminkę. Tuż obok znalazłam również wyjątkowe, bo zakręcone błyszczyki do ust od marki Max and More. Kosztują pięć złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Kupicie je w dwóch wersjach kolorystycznych. Mają błyszczące wykończenie, podobno się nie kleją, a każdy z nich ma siedem mililitrów pojemności. I również muszę Wam pokazać taką wyjątkową paletkę do makijażu za dwadzieścia jeden złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. W zestawie znajdziemy cienie do powiek, rozświetlacz oraz róże. Jestem bardzo ciekawa, czy te produkty są mocno napigmentowane. Ostatnia nowość z działu kosmetycznego to taki zestaw toperów do ust. Za trzy sztuki zapłacicie niecałe dziesięć złotych. Jeżeli lubicie błysk na ustach, to zdecydowanie jest to zestaw dla Was.
Na dziale sportowym znalazłam również takie butelki na napoje. One mają litr pojemności i kosztują trzynaście złotych i trzydzieści pięć groszy. W oko wpadły mi również takie wafelki białkowe, które mają smakować i wyglądać jak belgijskie gofry. Kosztują pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mają niską zawartość cukru. A do tego taka proteinowa mieszanka do robienia pancake'ów. Waży sto pięćdziesiąt gramów i kosztuje niecałe osiem złotych. Jest o smaku waniliowym. I też chciałam Wam pokazać płyn do płukania od marki Superfin. Ma świetną cenę, ponieważ kosztuje tylko siedem złotych i trzydzieści osiem groszy, a podobno starcza na aż sześćdziesiąt osiem cykli prania. Jeżeli miałyście przyjemność go testować, to dajcie znać, czy warto go kupić. A teraz zapraszam Was na dział z dekoracjami świątecznymi, na którym znalazłam między innymi walizki za dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. To jest świetna opcja, żeby wręczyć w niej jakieś upominki. Do wyboru macie kilka wzorów. Znalazłam również nowe L E D owe dekoracje. Są to figurki w kształcie bałwanków oraz pierników. Za sztukę zapłacicie sześć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Każda z nich ma dziesięć centymetrów wysokości. I tutaj jeszcze coś ponownie dla fanek L E D owych dekoracji. Są to domki, które wyglądają, jakby były zrobione z piernika. Dostępne są trzy wzory. Jeżeli lubicie klasyczną, świąteczną kolorystykę, to myślę, że te choinki w ceramicznych doniczkach Wam się spodobają. Do wyboru jest wersja ze Świętym Mikołajem oraz z misiem, a za sztukę zapłacicie niecałe dwanaście złotych. I tuż obok znalazłam również takie misie za trzynaście złotych. Są dostępne w dwóch kolorach i mają trzydzieści centymetrów długości. A na końcu chciałam również Wam pokazać bidony dla dzieci. Kosztują dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Znajdziecie kilka motywów z bajek, a po otwarciu znajdziecie również plastikową słomkę. Te kubeczki możemy myć w zmywarce, natomiast są ograniczenia, jeżeli chodzi o używanie ich w mikrofali. No i też zapomniałam wspomnieć, że są one w komplecie ze smyczkami. Kochane, to wszystko na dzisiaj. Już niedługo ruszam na kolejną nową dostawę, więc mam nadzieję, że ponownie odwiedzicie mój kanał. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!